Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak klonować przedmioty w Fortnite. Jest to niesamowity bug, który zobaczyłem na zagranicznym internecie i na pewno zastanawiacie się, na czym to polega. Słuchajcie, okazuje się, że pewne przedmioty możecie mieć dwukrotnie, albo te same, albo nawet lepsze. Co ciekawe, w ogóle nie widziałem takiego odcinka na polskiej scenie YouTube'a. Być może jest to nowość i dopiero teraz zostało to odkryte, ale jeśli już to ktoś nagrał wcześniej, no to po prostu wiedzcie, że ja to dopiero wiem teraz. No i co widzowie, za takie odcineczki, w których pokazuję wam takie bardzo ciekawe rzeczy, koniecznie schodźcie na dół, zostawiajcie łapy w górę, koniecznie subskrybujcie mój kanał. No i widzowie, zanim przejdziemy sobie do tego wszystkiego, sprawdźmy, ile łapek w górę udało wam się zostawić pod ostatnim odcinkiem. E, no i dzisiaj również zachęcam, pobijmy te łapy w górę, które tutaj teraz macie, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z takimi rzeczami. No i koniecznie miejcie mój kod Ewela w sklepie. Słuchajcie, co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy do tego dwa przedmioty. Jeden wam już zdradzę, potrzebna nam jest beczka obfitości. O, jak wiecie, beczkę nie jest łatwo znaleźć, ja polecę na grotę, ale do tego zaraz sobie przejdziemy. A więc widzę, wszystko polega na tym, że pewne przedmioty, które już będziecie mieli w grze, będzie się dało dwukrotnie zdobyć, co być może da wam przewagę. No to na pewno jest fajne na duo, to na pewno jest fajne na składach, a czy na solo się przydaje? Wydaje mi się, że tak nie do końca. Także pierwsze, co musimy sobie zrobić, to oczywiście znaleźć yy, fontannę obfitości. W sumie nie wiem, czy to jest fontanna, czy beczka, proszę przypomnijcie mi. Chyba fontanna? Chyba tak, mamy rifta, rift również się przyda. Przydałoby się jeszcze jakieś podstawowe rzeczy tutaj znaleźć, jakąś pompkę i możemy lecieć. I w ogóle gdzie się podzieje beczki skądtąd? Tutaj chyba kiedyś były beczki do rozbicia? Czy ja źle pamiętam? Wydaje mi się, że tutaj pod tym były beczki jeszcze do rozbicia. Chyba że to nie to miejsce, ale wydaje mi się, że tutaj kiedyś coś takiego było, a teraz w ogóle czegoś takiego nie ma. No trochę dziwna sprawa, to jakby Epic zabrał to z tej miejscówki. Również przyda nam się opona, ale jej nie ma, żeby szybciej się tam dostać. Co ciekawe, dostaliśmy strefę właśnie na jaskinię ubawu, więc tam sobie przejdziemy. No i słuchajcie, wtedy kiedy ja szukam tej beczki i szukam przedmiotów, które będą mi potrzebne, przypominam wam również o tym, że na mojej mapie Skywarsów będzie teraz letnia aktualizacja. Także jeśli macie jakieś pomysły, co bym mógł dodać na Skywarsy, co byście tam chcieli zobaczyć, no to koniecznie dajcie znaka w komentarzu i w sumie, ej, ja mam oponę, ja już chyba ją wcześniej nawet miałem. I bardzo was wszystkich serdecznie zapraszam na tą moją e, mapkę. Tutaj wyświetla wam się teraz kod. Wbijcie dzisiaj po szkole, grajcie na tej mapie, można wbijać X P ki i tak dalej, więc no polecam wam właśnie wbijanie na tą mapę. No i dzisiaj również wieczorem będzie streamek, także zapraszam was na niego. A swoją drogą za niedługo wakacje, to jest ostatni wasz tydzień w szkole i słuchajcie, zrobimy sobie tak, że będą streamy. Pisaliście mi, żebym zrobił te streamy trochę później. Zobaczymy, po pierwszym dniu wakacji e, zobaczymy, o której będę streamował. Na razie będzie to godzina ósma. Dobra, lecimy sobie teraz na grotę i trzymajcie kciuki, żebym właśnie tutaj tą beczkę znalazł. Bez, bez tej beczki nic nie zrobimy, co jest trochę, no, przykre. Weźmy sobie, może wyrzućmy to, zabierzmy sobie to. Zazwyczaj jest tak, że jeśli czegoś potrzebujemy, no to to Yy, to się po prostu nie respi. Jeśli czegoś nie potrzebujemy, no to się to respi. No tak po prostu w tym Fortnite'ciku jest. Czyli możecie mi napisać w komentarzu, którą pompą wygracie, bo ja tak szczerze to nie wiem, którą pompą mam grać. Wszystkie te pompy są słabe, a nie gram z S M G. No powinienem chyba tego S M G-ka nosić. Nie, miałem wrażenie, że ktoś tutaj jest. No trzymajcie kciuki, żeby tu nikogo nie było. Chciałbym wejść do se... Aha, przecież ja muszę mieć wilka do sejfu, ale to by było dobre, bo tam pewnie bym znalazł tą beczkę. Chociaż czy jest to do końca powiedziane, że to zrobię? Chyba ktoś tutaj jest, muszę uważać. Takie miałem wrażenie, że ktoś tu jest, a nikogo tu nie ma. Aha. Jak to się stało, że ja mam nagle dwie osoby na sobie? O co tu chodzi? Nie wiem, co się tu wydarzyło, tak szczerze. Dobra, stwierdziłem, że zrobimy to trochę w inny sposób, bo jak widzieliście, zostałem zniszczony, więc polecimy sobie na taką boczną miejscówkę i postaramy się znaleźć tutaj tą beczkę. No jedyne, co nam na, tak naprawdę jest potrzebne, no to tylko i wyłącznie ta beczka. Ej, i nie wiem, czy jej tutaj nie ma. Nie, no to jest namiot. W sumie to schowam ją do namiotu, później polecę w jedno miejsce. No nie, no nie gadajcie, że ktoś tu leci. No tam też ktoś leci. Ej, co jest grany? No i nie, no chłop ma tam beczkę. Oj, ale beczkę mi wykorzystał. A żeby ten ziomek nie miał. Ała. No widzowie, jest jak jest, no. Chciałem mu tą lamę spłoszyć, żeby nie miał i karma mi wróciła. Wczoraj mówiłem o tym na odcinku, no co za pech. Widzowie, nie będę wam mówił, które to już jest podejście, ale jest to podejście już dosyć spore. Po pierwsze, nie mogę znaleźć beczki, a po drugie zdradzę wam już, że wam w sumie wcześniej zdradziłem, <laughs> ale nie dodam tego. Potrzebne nam jest drzewko. Także po pierwsze beczka, po drugie drzewko. Okej, znalazłem lamę, znalazłem wilka, ale tego co trzeba, to dalej nie ma. Czyli najgorsze jest to, że to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie chwila, żeby wam to pokazać. A ja faktycznie tego nie mogę znaleźć. Beczka osłony, beczka... Patrz, no ja dwie lamy znajduję, a tego nie. To jest totalny żart. Kiedyś się dało kupić u pana lamy, ale no już się nie da. No nie wiem, jedźmy jeszcze tutaj. I dobra, sprawdźmy u tego ziomeczka, może da się. Hello, byczku. Ja o tym naprawdę nie wiedziałem. Zostawcie łapkę, widzowie. Subskrybujcie kanał, to będziecie mieli tyle samo szczęścia. Polecimy sobie dokładnie w to miejsce, które widzicie w tym... A, to ja niepotrzebnie w ogóle za strefę wyjeżdżam, ale dobra. Wyjadę za tą strefę w razie czego. Słuchajcie, okazuje się, że gdy macie beczkę, możecie wykonać bardzo fajną sztuczkę. Sztuczka polega na tym, że jeśli na waszym drzewku są rzeczy, w sensie, wiecie co, moja sztuczka polega na tym, żeby na razie się uleczyć, bo jakbym dostał głowę, wie, wiecie jak to dzisiaj jest. Wow, myślałem, że tu ktoś jest. Um, słuchajcie, jeśli macie drzewko, z których nie wzięliście owoców, okazuje się, że jak macie beczkę, jak polecicie na swoje drzewko, byku, ty będziesz może mój, co? Dobra, udało się, jesteś mój, bardzo dziękuję. Słuchajcie, okazuje się, że gdy macie tu owoce, no ja tych owoców nie mam, nie wiem dlaczego, czekajcie, weźmy sobie tak, zróbmy, może się owoce pojawią, mam nadzieję. Pytanie, czy to zadziała? No nie zadziała, widzowie, muszę wziąć inne drzewo, gdzie są owoce. Trzymajcie kciuki, żebym gdzieś to mógł zrobić. Ogółem okazuje się, że gdy macie na y, drzewku owoce i je weźmiecie, to później już nie macie tych owoców.
A ja wam pokażę teraz, teraz wam pokażę sztuczkę, która polega na tym, że nawet jak nie ma owoców, no to są. Zaraz wam powiem, o co dokładnie chodzi. E, tylko pytanie, czy... Dobra, są złote przedmioty. Dobra, widzowie. O to właśnie chodzi, tylko tu jest ziomek. Kurde, fiksior. Idź stąd. Idź stąd do strefy. Bardzo dobrze. Słuchajcie, okazuje się, że gdy ja podniosę, patrzcie, podnoszę tutaj, otwieram, pyk, moje, pyk, moje. I są tu rzeczy, no nie? To co się okazuje? Tylko właśnie pytanie, czy to działa na innych drzewkach też. Zaraz zobaczycie. Nie ma owoców, nie? A patrzcie, co ja teraz zrobię. Po pierwsze, postaram się użyć tego. Czy to zadziała? No nie zadziała, ale rzućmy sobie to. I teraz patrzcie się, co się wydarzy. O ile to się wydarzy. Patrzcie się, drzewko zaczynają rosnąć, zaczynają rosnąć i macie drugi... Ja nie wiem, czy o tym wiedzieliście. Jeśli o tym nie wiedzieliście, no to widzowie napiszcie X D w komentarzu. A jeśli o tym wiedzieliście i ja jestem jako ostatni, no to może nic nie piszę po prostu. Także macie podwójnie przedmioty. I pytanie, czy to jeszcze raz urośnie? Czekajcie, ja jeszcze nawet tak zrobię. No teraz już nie rośnie. Teraz już nie rośnie, ale <laughs> widzowie, okazuje się, że y, możecie dwukrotnie mieć y, to samo w tej samej cenie. W sensie dwa razy możecie sobie zebrać przedmioty, używając beczki na to. No ja, tak jak mówię, no ja po prostu... No chodź tu. Ja po prostu byłem w szoku. Także napiszcie, czy wy jesteście w szoku, bo ja naprawdę byłem w wielkim szoku, jak to zobaczyłem, że można dwa razy z jednego krzaka, używając beczki. No i co, stoisz w powietrzu. To nie... O co tu chodzi? Powiem wam, że czasami nie wiem, co się dzieje w tej, w tej grze. Dobrze, że go mogłem jeszcze zjeść, bo tak to bym pewnie zginął. Aha! Artur, co to miało być? Bał się, bał się. A to takiego Rafy to się nie trzeba bać. A kuku. Ajajaj, ale mocna to była pompa. Dobra, widzowie, zostawiajcie łapy, subskrybujcie kanał, kod Ewela w sklepie. No i klonujcie przedmioty. Trzymajcie się, na razie, piona.